Alexsandra Dawidowicz. Moje sny. Moje sny to przeszłość, to dawny świat, który pozostał gdzieś tam za mną i cały czas tli się we mnie. To wspomnienia krzątających się osób, dziś tak bardzo rozmazanych. To widok najpiękniejszych miejsc. To myśli zdarte z opustoszałych domów, w których kiedyś przypadkiem bywałam. Dziś zatrute wilgocią wzruszenia. Być może moje sny są, a i ja dalej śnię. Niczym śpiąca królewna tkwię w moim prywatnym wymiarze fantazji. Czytał Bogdan Dmowski.